Witam Was, moi mili, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj skupimy się na potencjalnych nowościach w świecie smartfonów w roku 2020. Mówię potencjalnych, ponieważ większość informacji, które teraz powiem, to są informacje, które zostały znalezione na forach. To są mniej więcej domysły, ale też niektóre osoby z tych forów pracują w firmach, gdzie właśnie te telefony są produkowane i mówią, że na 80% na pewno tak będzie. Także podsumowując początek tego odcinka, powiem Wam, że albo to się sprawdzi, albo to się nie sprawdzi. Także zaczynamy. Dzisiaj zaczniemy od iPhone'a, od Apple'a, głównie od modelu iPhone'a SE. Dużo osób go pamięta, pamięta go bardzo dobrze i wspomina go bardzo dobrze. Był to jeden z chyba najlepszych iPhone'ów, jakie kiedykolwiek wyszły. Najlepsze proporcje ekranu, design, poręczność oraz to, co on oferował, wyprzedzał swoich konkurentów. <laughs> Wyprzedzał swoich konkurentów o naprawdę prawie dobro 3 lata. Doczeka się prawdopodobnie swojego następcy. Będzie to iPhone SE 2, tak jest początkowe nazewnictwo. Info na jego temat znalazłem na pewnym forum dotyczących urządzeń Apple'a i to forum było okraszone koncepcyjnymi grafikami. Jeżeli chodzi o to, jak będzie wyglądał, to są dwie opcje. Albo będzie to tak jak klasyczny iPhone SE i dostanie bebechy nowsze, albo będzie coś nowszego w designie, mianowicie bryła iPhone'a SE zostanie taka sama, tylko wyświetlacz będzie na całej długości urządzenia, na całym froncie. Przez co zrezygnuje się z Touch ID w przycisku Home, a na rzecz rozpoznawania, na rzecz odblokowywania telefonu będzie Face ID. Jeżeli chodzi o bebechy, to będzie prawdopodobnie chip A13 Bionic z systemem uczenia maszynowego. Dostanie 3 GB RAMu i pokaźną wielkość pamięci wewnętrznej to będzie około 512 GB w najdroższym wariancie. Cena ma się też zmienić. To ma być iPhone dla ludzi, którzy nie chcą przepłacać zbyt dużo, ale chcą mieć Apple'a, chcą mieć iPhone'a i cena będzie mniej więcej 350 a 400 dolarów, także jak na Apple'a to jest tanio. Następną nowością, jaka może nas zaskoczyć w 2020 roku, będzie to Asus.
Kojarzycie Roga? Kojarzycie Republic of Gamers? Kojarzycie Asusa Roga drugiej generacji? Był bardzo fajny, udany. To był bardzo udany sprzęt. Bardzo szybko się sprzedał. I Asus stwierdził, że prawdopodobnie zrobi sobie trzecią generację. I z tego, co tu widzę, różnic praktycznie nie będzie. Nadal będzie 120 Hz, może dostać AMOLEDa. Pytanie, czy dostanie. Na pewno dostanie najnowszy procesor od Qualcomma, to jest Snapdragon 865, ośmiordzeniówka. Będzie podkręcony. Asus chce przekroczyć magiczną barierę 3 GHz dla urządzeń mobilnych. Pytanie, co z zasilaniem, jak będzie bateria. Bateria 5000 mAh litowo-polimerowa z systemem Quick Charge 4.0+. Ładowanie od 0 do 80 ma się odbywać około 30-45 minut. Pytanie, jak to będzie działało, czy to nie rozwali baterii. System chłodzenia, no to będzie system chłodzenia na zasadzie komory parowej, czyli rurka cieplna spłaszczona jak najbardziej, żeby to się wszystko zmieściło, żeby telefon nie był zbyt duży. Jeżeli chodzi też o system chłodzenia, prawdopodobnie dostanie wentylatorek. <coughs> Wentylatorek w telefonie. Wow! <laughs> Powodzenia Asus. Jeżeli chodzi o design, no to typowo jak Asus, no to szkło na tyle. No, z tyłu urządzenia, na froncie głośniki stereo. Jeżeli chodzi o to, to będą miały wsparcie Dolby Atmos. Co dalej? Skupimy się jeszcze na Asusie, ponieważ ma dostać od poprzednika system personalizacji, typowo taki Asusowy, czyli no, będzie to takie logo do personalizacji. Zostanie system podświetlenia Aura. Zobaczymy, pożyjemy. Niektórzy donoszą, że będzie miał taki paseczek na rogach, na całych, no, jakby to powiedzieć, na obrzeżach frontu. Może dostać bardzo cieniutki paseczek diod LED. Jak to będzie, zobaczymy. Jeżeli chodzi o następny sprzęt, to jest dzieło Microsoftu. Tak, Microsoft się weźmie znowu za urządzenia mobilne, a mianowicie to będzie Microsoft Surface Duo i będzie on oferował dwa wyświetlacze, może tak to pokażę, dwa wyświetlacze, które będą się tak składały. Oba wyświetlacze, bo będą oddzielone w miejscu łączenia, będą oddzielone lekko taką cienką ramką i one dostaną taflę szkła. Z tyłu będzie typowo dla Surface'a, jak to w linii Surface aluminium. Wszystko będzie działało na bazie Androida 10, Snapdragon 865, 8 GB RAMu, w standardowej wersji 128 GB na dane, im wyżej, tym drożej. Następną Nowością będzie Huawei P40 Pro i tutaj od razu mówię, jeszcze nie będzie on na usługach Google'a. Huawei zrobi swój własny sklep. Będzie on miał świetną optykę, będzie miał chyba 64 megapiksele, z tego co wiem, tylko że to nie będzie w technologii ISOCELL albo Quad Bayer, to będzie pełne 64 megapiksele. Za optykę będzie odpowiadać oczywiście Huawei, za oprogramowanie będzie odpowiadać Leica. Jak to będzie, zobaczymy. Ma się pojawić kamerka, usprawniona kamerka TOF i usprawniony szeroki kąt. Z przodu ma dostać 23 megapiksele. Wyświetlacz to będzie AMOLED 90 Hz. Oczywiście będzie szkło Dragon Tail albo ten Corning Gorilla Glass szóstej generacji. Czytnik linii papilarny w ekranie, czyli wszystkie te bajery, które miał Huawei P30 Pro. Ekran będzie na całej długości urządzenia, nie będzie ramek, nic z tych rzeczy, będzie jak w Samsungu Galaxy S10, tylko że w S10 jeszcze była góra i dół. Dół będzie też całkowicie pozbawiony jakiejkolwiek ramki. USB-C, szybkie ładowanie, 4,5 tysiąca mAh bateria. A się nagadałem. Na dzisiaj to wszystko. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i miłego wieczoru, miłego popołudnia. Komentujcie, co chcecie dalej. Ja się do tego dostosuję. Wy tworzycie ten kanał, pamiętajcie. Trzymajcie się. Cześć.